No dobra, generalnie to nie mam flow, ale żeby pokazać wszystkim, że nie warto się poddawać i dopóki <laughs> walczysz, jesteś zwycięzcą, postaram się nagrać ten odcinek mimo przeciwności losu. Prób mikrofonu zrobiłam już chyba 1000, poświęciłam na to cały dzień i generalnie podsumowanie tego doświadczenia jest takie, że cały czas wszystko brzmi do dupy. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Jakoś trzeba żyć. Zatem spróbujmy nagrać ten odcinek. Utworzyć jakiś interesujący content dla słuchaczy. Lecimy. Zatem witam Was wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku negatywnego podcastu. Siemaneczko. I dzisiaj pozwolę sobie ponarzekać na taki oto temat. Szukanie pracy w Polsce. Dlaczego na taki temat zamierzam dzisiaj ponarzekać? Bo mnie ostatnio bardzo mocno dotyka. Nawet nie powiedziałabym, że ostatnio, bo od 10 miesięcy próbuję znaleźć pracę i jestem tu, gdzie jestem. Czyli w dupie. Nie ukrywajmy, nie oszukujmy się. Jest jak jest. Życie nie głaszcze, sytuacja mnie nie rozpieszcza, no ale dobrze. Kontynuując. Oczywiście to jakby nie jest pierwszy raz w moim życiu, kiedy ja szukam pracy. Jest to moje trzecie takie poważniejsze podejście. Natomiast pierwsze, w którym stykam się aż z tyloma problemami i z takim oporem rynku. I może czemu ten opór rynku tak mnie oburza? Tutaj Wam dam jakiś background, bo oczywiście nie wiecie tego zapewne o mnie. <laughs> Znaczy, myślę, że ci, którzy słuchają na tym etapie, to akurat to o mnie wiedzą. <laughs> Bo nie liczę tutaj na jakąś obszerną publikę, ale gdyby ktoś kiedyś wrócił do tego odcinka, bo wybije mi sława i fame po prostu, fame i sława, czyli jedno i to samo. Nieważne, no to mówię. Ja generalnie jestem z tych frajerów, którzy poszli po liceum na studia. I to na studia dzienne. Ale na tym moje frajerstwo się nie kończy, moi drodzy. Nie. Bo ja poszłam na jedne studia licencjackie, związane z biznesem i językami. I na tych studiach dowiedziałam się od jednego z wykładowców, że są to studia płukania czereśni. Zabolało mnie to, ale to odkrycie spowodowało, że zaczęłam się bardzo poważnie zastanawiać nad moim życiem i przyszłością. W wyniku tych przemyśleń, zastanawiań podjęłam bardzo rozsądną decyzję o podjęciu kolejnych studiów, symultanicznie, tym razem zaocznych. Można by to generalnie było podsumować tak, że zmądrzałam tylko w bardzo małym procencie, bo po prostu miałam te studia rzucić. Ale nie. Ja wkopałam się w to bagno jeszcze głębiej. Zaczęłam ten drugi kierunek tych studiów. To tym razem była logistyka na Politechnice. No i dokończyłam sobie jeszcze pierwszy kierunek, magistereczkę zrobiłam, związaną z tłumaczeniami i komunikacją międzykulturową.
Na niesamowitym uniwersytecie, okrytym sławą, jednym z najlepszych w Polsce. I nie, żebym się tutaj chwaliła, bo generalnie, że tak powiem, rzeczywistość po nim wciąż, wciąż jest gorzka. Bardziej mówię o tym z takiej perspektywy zadumania się nad tym, jak powierzchownie traktujemy pewne rzeczy i jak bardzo pozory mylą. No ale nieistotne. Podsumowując ten lakoniczny wywód, chodzi mi generalnie o to, że teoretycznie wykształcenie mam. I to bardzo szerokie. Z różnych dziedzin coś wiem. Na każdy temat mogę się wypowiedzieć. Różnych rzeczy w życiu się imałam. Może niezbyt wielu, ale wciąż. Coś tam się podziało. Praca moja to już jest teraz trzecia. Wykształcenie jakie było, takie jest. Gdzieś tam po drodze jeszcze zrobiłam jakieś kursy, czegoś się douczyłam, czegoś nowego się dowiedziałam. Doświadczenie w pracy zdobyłam. No i jest amba. Roboty jak nie było, tak nie ma. Szukam, przeglądam te oferty, wysyłam CV. Nic, odzewu nie ma żadnego. I moi drodzy, na początku to tak naprawdę trochę się z tego śmiałam. Mówię, a dobra, może jakiś gorszy okres. Nie szukałam też tak jakoś super intensywnie. Umówmy się, nie będę was oszukiwać. Ja jestem z tych osób, które szukają pracy zawsze. Czy potrzebują, czy nie potrzebują. Ja po prostu wysyłam CV dla sportu. Bo generalnie nigdy nie wiecie, kiedy nadarzy się jakaś okazja. Żeby coś zmienić, spróbować czegoś nowego. Więc po co sobie zamykać pewne drzwi z własnej inicjatywy? Także ja CV wysyłam zawsze, bo jak to też mówią, prawdziwy gracz zawsze pozostaje w grze, więc idąc za tym tropem, tak właśnie czynię. No ale od tych 10 miesięcy to już tak poszukuję tej pracy intensywnie. I, że tak powiem, po pierwszych 3 miesiącach czy 4, jak bez przerwy dostawałam auto-replay z odpowiedzią, że się do niczego nie nadaje, no to zaczęło mi się robić trochę przykro, bo stwierdziłam, że ugrzęzłam w mojej obecnej pracy, której nienawidzę, jak już zresztą wiecie. No i nie sposób się z niej wydostać. Ani w prawo, ani w lewo. Jak nie próbuję, w które drzwi nie zapukam, którego okna nie wybiję, no to ciągle lipa. I przypomniał mi się w tym kontekście <laughs> ostatnio filmik, który był dosyć modny swego czasu w internecie, ze sławetnym cyganem, elektrykiem wysokich napięć, który był bardzo wylewny, bo go bolało. No, miał 500 zł renty, bo go oszukali i musiał chodzić w ciężkich dyktach, co go obijały. Także obecnie czuję się właśnie tak jak cygan i łączę się z nim w bólu. Nie pomaga w tym wszystkim fakt, że z każdej strony wszyscy teraz trąbią i wszędzie się słyszy, że jest rzekomo rynek pracownika. Czyli jakim cudem jest to możliwe, kiedy w takich okolicznościach cały czas prześladuje cię taki pech? No przecież tylko ręce załamać. Naprawdę.
Co prawda o tym rynku pracownika to ja też mam swoje zdanie wyrobione, bo dla jakiego pracownika rynek jest, dla takiego jest. Cała reszta zapierdala jak zawsze. Polska. No ale nic. Jakoś trzeba by z tej sytuacji wybrnąć. Ja generalnie nie mam jeszcze na to żadnej recepty. Nie wymyśliłam, jak mam to zrobić, a próbowałam już naprawdę wielu różnych rzeczy. Więc postawiona pod ścianą, na razie sobie ponarzekam. I może jak to wszystko tak z siebie wyrzucę, to przyjdzie mi jakiś pomysł na to, co robić dalej. Natomiast, żeby utrzymać ten negatywny vibe, to teraz Wam powiem, co mnie najbardziej wkurza w tym całym aplikowaniu i szukaniu tej pracy. Przede wszystkim zacznę od samych ofert. Praktycznie z każdą z tych ofert coś jest nie tak. Są na przykład takie oferty, które wydają się wręcz idealne. Bo zgadza się hajs, pracodawca bardzo ochoczo chce nas zatrudnić, spieszy mu się niemiłosiernie, jest cały rozentuzjazmowany i on po prostu nas chce od teraz, już, w tym momencie, w tej chwili. Zaczynamy u niego pracować. Obojętnie, choćby skały srały, musimy już być, musimy robić. No i wtedy to już wiadomo, że wdepnie się w jakieś fekalia, bo coś na bank tam jest nie tak. Jak się zgadza hajs i jest takie ciśnienie, to z mojego doświadczenia jest kilka opcji, które mogą nas spotkać w takim środowisku pracy. Albo możemy trafić na szefa tyrana, czyli generalnie typa, który jest jak koń wyścigowy. Ma klapki na oczach i widzi tylko to, co przed nim. To, co jest po bokach, jest już dla niego zupełnie nieistotne. Dla niego najważniejsze są KPI, deadline'y, pozytywny feedback, zarządzanie czasem i VLOOKUP w Excelu. I jego nie interesuje, że roboty jest na osób 10, on zatrudnia sobie 5 i robi to oczywiście celowo, bo jakby wykazuje redukcję kosztów i on za to dostanie premię na sam koniec. Także nie martwcie się o niego, bo on to jakby wszystko ma rozplanowane. Gorzej z wami. Także jego nie interesuje, że twój dzień pracy powinien teoretycznie trwać 8 godzin. Jego interesuje, żeby była zrobiona robota. Że tej roboty komu zrobić nie ma, to też go nie interesuje. Więc po prostu H&M, haruj i milcz. Rób raporciki w Excelu, kręć mu wykresiki kołowe, żeby on to sobie później mógł wkleić na PowerPointa i zaprezentować przed swoim managementem. I pochwalić się, jakie to osiągnął wyniki. Oczywiście bardzo ciężką pracą własnych rąk. Wiadomo, to nigdy nie jest praca zespołowa. To zawsze jest on, gwiazda, diament zespołu, menadżer, jego wyrobnicy. Druga opcja jest taka, że szef jest spoko, może być nawet bardzo fajny, ale trafiasz na współpracownika psychopatę. Takiego typa polny podpierdalacz. To jest taka osoba, która cały swój etat poświęca na to, żeby podpierdolić kogoś w HR-ach. On generalnie jest tam zatrudniony na jakimś stanowisku, ale jego to zupełnie nie interesuje. On tam jest po to, by zniszczyć komuś życie, bo jemu jego własne nie poszło najlepiej. Więc na każdej przerwie, swojej, nie swojej, przerwie HR-ów, on jest właśnie tam, w gabinecie HR-ów. On ma wiele do powiedzenia. On widział rzeczy. On słyszał rzeczy.
On chce o tym mówić. Chce, żeby było to jasne. No i z takim typem to życie usłane różami nie jest. Można się poddać i po prostu zwolnić, bo dla normalnego człowieka to na dłuższą metę jest nie do wytrzymania psychicznie. Można też próbować z nim walczyć jego własną bronią, ale tu już się wchodzi na niebezpieczny grunt, bo może się to skończyć tak, że nie można później patrzeć na siebie w lustro po powrocie do domu, ale to już zawsze pozostawiam wszystkim do rozważenia we własnym sumieniu. Każdy tam jakiś plan na życie ma, więc jak kto chce, tak postępuje. Nie neguję niczego, bo rozumiem, że pod presją człowiek w dziwny sposób potrafi się zachowywać. Trzecią taką rzeczą, która może być nie tak przy takim setupie, jaki opisałam na samym początku, może być to, że współpracownicy są fajni, szef jest fajny, ale z samą robotą coś jest nie tak. Przychodzisz do takiej pracy i masz tą rozpiskę tych wymagań i obowiązków i już po paru pierwszych tygodniach tak naprawdę orientujesz się, że coś jest nie tak. Zastanawiasz się, czy przypadkiem nie pomyliłeś pięter? Czy jesteś na pewno w tej firmie, do której aplikowałeś? Po miesiącu czujesz się, jakbyś był w Truman Show. Zaczynasz podejrzewać, że jesteś w ukrytej kamerze. Że ktoś cię po prostu oszukał i robi sobie z ciebie bezczelne żarty. Wykonujesz obowiązki, które są absolutnie poniżej twoich możliwości i które też z perspektywy absolutu są zupełnie niepotrzebne tej firmie. Ale wciąż je wykonujesz, bo taką masz pracę. I twój przełożony ci powiedział, że to ma zostać wykonane. Także po paru miesiącach w takich uwarunkowaniach tracisz troszkę kontakt z rzeczywistością. To może grozić akurat różnego rodzaju chorobami psychicznymi, więc trzeba bardzo uważać. Można mocno się przejechać, także trzeba być czujnym, jak ważka. Jest też oczywiście opcja, że praca sama w sobie będzie fajna, zespół będzie fajny, szef będzie fajny, ale jeden kluczowy faktor nie będzie się zgadzał. A jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, chodzi o pieniądze. Czyli pensja generalnie będzie taka, że Rysia by nawet na waciki nie miała. No i co z tym fantem zrobić? Pracowanie dla idei? Zacne, ale jakoś trzeba przetrwać od pierwszego do pierwszego. Więc pojawia się pewnego rodzaju dysonans poznawczy i decyzję trzeba podjąć. I tak myślę sobie, że jest też opcja przebranżowienia się. Teoretycznie. Można by się było przebranżowić, skoro praca, w której obecnie pracujemy, nam nie odpowiada, działka nam nie odpowiada, znaleźć nic innego nie umiemy, no to czemuż by nie spróbować? Czemuż by się nie przebranżowić? No i ja tutaj parę razy podjęłam już wysiłki w tym temacie, no natomiast wszystkie spełzły na niczym, bo sytuacja wygląda tak, przynajmniej z mojej perspektywy, podkreślam to, że generalnie jak masz wykształcenie, ale brakuje ci doświadczenia, no to straszna lipa, bo nikt nie chce takiej osoby, co jeszcze niczego nie doświadczyła, tylko siedziała na tych studiach i głupot się uczyła. No, też trochę w tym prawdy jest, umówmy się, <laughs> że praktyki to raczej na studiach się nie zalicza, przynajmniej w biznesie.
Natomiast jak już się ma doświadczenie, to wtedy też kręci pracodawca trochę nosem, jeżeli razem z nim w parze wykształcenie nie idzie. No i wtedy takie wykształcenie by trzeba było dorobić i taki pracodawca to nie chce zatrudnić, bo to jeszcze będzie trwało, zanim ten pracownik to zrobi. No i tak wszystko się po prostu nie układa absolutnie. A koszty jakichś szkoleń, podjęcia kursów, podjęcia studiów, które tak naprawdę niczego nie gwarantują na rynku pracy, wszystkie oczywiście obciążają samego zainteresowanego. No i wiadomo, zaraz ktoś tutaj powie, że jak się chcesz przebranżowić, no to musisz w coś zainwestować, to nic nie spada z nieba, nic nie jest w życiu za darmo. No oczywiście, że nie jest nic w życiu za darmo, ja to rozumiem, aczkolwiek zupełnie inaczej podejmowałoby się tego typu decyzje, jeżeli ten system edukacji w jakiśkolwiek sposób sensowny by działał i rzeczywiście na tych studiach można by się było nauczyć czegoś, co dawałoby realną szansę na podjęcie pracy bez konieczności posiadania znajomości w danej firmie. No i tak. Poza tym z tym przebranżawianiem to też jest cała taka historia, że czasami po prostu łatwiej na te specjalistyczne stanowiska, od których zapewne zaczynasz w momencie, kiedy się chcesz przebranżowić, no bo powiedzmy nie masz tego doświadczenia, że czasami one tak naprawdę nie wymagają zbyt wiele od tego potencjalnego pracownika. To nie jest rocket science. Te zadania, które tam musisz wykonywać, one wcale nie są aż tak skomplikowane, jak czytasz o nich w ofercie pracy. No i co wtedy taki pracodawca ma zrobić? Czy zatrudnić jakiegoś ambitnego, który chce się przebranżowić, chce się uczyć, chce się rozwijać i niestety na pewno będzie chciał też więcej kasy, <laughs> odwieczny problem wszystkich pracodawców i pracowników, czy lepiej zatrudnić studencika na śmiecióweczkę? Bo wiadomo, że taki studencik, jak się dobrze zrekrutuje, będzie ogarnięty, to temu podoła. Bo to tam wystarczy jeden Excel do drugiego przekleić, kilka maili napisać, do kogoś tam zadzwonić. Jak będzie taki robotny ten student, to bardzo chętnie zrobi wszystko, wykona, jeszcze się będzie cieszyć, bo będzie miał wpisane w CV, że ma jakieś doświadczenie podczas studiów. No i kręci się machina, no. A ty kopiesz nóżkami, wierzgasz rączkami i nic. I ciągle w bagnie. Coraz głębiej i głębiej. No tak właśnie jest. Ale nie odmówię sobie też przyjemności pomówienia o samych ofertach pracy, bo to też jest niesamowicie ciekawy temat. Takim punktem wyjściowym są nazwy stanowisk. To, co tam się po prostu dzieje, to jest niesamowite. Mam taką obserwację, że obecnie większość nazw stanowisk jest formułowana po angielsku. Zapewne dlatego, że brzmi to tak strasznie fancy i chyba, nie wiem, skłania większość osób do aplikowania. Ja nie wiem właściwie, czemu tak się dzieje. No w każdym bądź razie te nazwy są tak wydumane, że tak naprawdę nikt do końca nie wie, co na takim stanowisku rzeczywiście będzie robić. Myślę, że też te osoby, które piszą te oferty i wymyślają te nazwy stanowisk, nigdy wcześniej nieistniejących i niewidzianych na oczy, mają identyczny problem. No ale Widzę, że jakby nurt bardzo mocno został już zakorzeniony w tej dziedzinie pisania, także lecą z tym prądem. Mamy na przykład super project koordynatorów. Co druga oferta pracy to jest po prostu menadżer. Nie wiadomo, czym on tam będzie zarządzać, ale menadżer musi być, bo to od razu dużo lepiej brzmi, no nie? W CV też wygląda super menadżer mieć wpisane. Jest też na przykład copywriting ninja. Kumacie? Ninja. Możecie być ninją, aplikować na stanowisko ninja. Zastanawiam się, czy ludzie przychodzą w stroju ninja na rozmowy rekrutacyjne do tej firmy. Albo ninży? Nie wiem, jak się to odmienia, muszę to sprawdzić. Dobra, nieistotne. Kontynuując dalej temat dziwnych nazw stanowisk, to nagle zwykła sprzątaczka zamienia się w konserwatora powierzchni płaskich. I dziwi mnie, że wciąż jeszcze nie została ta nazwa przetransformowana na język angielski. I zastanawiam się, jak taka nazwa po angielsku mogłaby brzmieć. I zrobiłam sobie takie wolne tłumaczenie. Podzielę się z wami. Uwaga. Flat Surface Maintenance Staff. Czyż nie brzmi dostojnie? No na takim stanowisku to aż się chce pracować, co nie? Niesamowite po prostu. Jak zrobić ludziom wodę z mózgu? No ale nazwa stanowisk to jest w ogóle punkt wyjściowy. To jest rzecz pierwsza. Kolejną rzeczą jest sam opis tych stanowisk. Co tam się dzieje, to tego świat nie widział. Ja po prostu widziałam tam już rzeczy takie, że zastanawiałam się nad zgłoszeniem na oddział psychiatryczny z własnej woli. Jak czytasz te wymagania i te obowiązki, które tam się pojawiają, to po trzech pierwszych punktach zastanawiasz się, czy to jest przypadkiem może rekrutacja do NASA? Nie wiesz, do jakiej ty firmy w ogóle aplikowałeś, na jakie stanowisko, jesteś kompletnie skołowany. Nie wiesz, co to jest. No wymagania są takie, że naprawdę zaczynasz się przekonywać, że jest to rekrutacja do NASA. Pod jakąś przykrywką, że to jest jakiś absolutnie monstrualny szwindel, że być może, ale tylko być może, właśnie odkryłeś największy przekręt w dziejach, że to NASA rekrutuje do siebie i to jest jej nowy sposób na wyłonienie najbystrzejszych pracowników, bo oni dają taką incognito undercover pod przykrywką ofertę i tylko najbystrzejsi się zorientują, że to jest właśnie do NASA rekrutacja i tylko najbardziej zdeterminowani będą dalej wypełniać ten formularz i oni będą aplikować na to stanowisko, bo oni wiedzą, ich nikt nie oszuka. Oni zwęszyli już ten spisek. Tak, i właśnie do takich wniosków dochodzę. Natomiast to, co w tych ofertach sprawia mi też niesamowitą frajdę, jest oczywiście jeszcze misja i wizja firmy. Misja i wizja i benefity. Dlaczego? Bo ta misja i wizja to jest po prostu, no wypisz, wymaluj wioska potiomkinowska. Każda z tych firm jest cudowna. Każda z nich jest najlepsza. Każda z nich jest liderem rynku, jest prężnie rozwijająca się, pracuje w niej młody zespół pełen wigoru i energii i motywacji do rozwoju. Wszyscy mają can-do attitude, nikogo się nie dyskryminuje, no po prostu sielanka. Po prostu No sama nawet nie wiem, do czego by to można było porównać. Rzeczywiście utopijny taki obraz. To nic nie jest tak wspaniałe jak te firmy na świecie. Poza tym z tych całych opisów firm to też się dowiadujemy, że te firmy oprócz swojej głównej linii biznesu, one się zajmują milionem innych rzeczy, które tak naprawdę w pewnym momencie okazuje się, że są ważniejsze niż ten biznes, dzięki któremu oni zarabiają hajs. Bo hajs jest nieistotny, oni ci to zaraz też powiedzą w tej misji i wizji. Więc czym te firmy się zajmują? Ekologicznymi uprawami, dbają o środowisko, redukują emisję dwutlenku węgla do atmosfery, dbają o dzieci w Afryce, budują im szkoły, domy im budują, szczepionki tam wożą, budują ule na dachach wieżowców w centrach miast, bo znowu dbają o środowisko, promują sport, promują życie wege. No oni są niesamowici, no. Niesamowici są. Mnie to po prostu za każdym razem zaskakuje. I tak sobie później człowiek myśli, no po prostu jaki to zaszczyt mnie kopnął prosto w twarz, że mógłbym w takiej firmie pracować. Gdybym tylko mógł. Gdyby oni mnie chcieli. No i te benefity. Benefity też są super. Już są prawie w każdej firmie takie same, ale nieważne. Teraz oni się już prześcigają. Jak piszą, że dostaniesz prywatnego laptopa, to już niektórzy nie piszą, że dostaniesz laptopa. O nie, w niektórych firmach, tych top of the top, to dostajesz po prostu MacBooka. To nie jest zwykły laptop, to jest MacBook. Na nim jest nadgryzione jabłko. Jak go włączasz, to ono się rozświetla i emituje taką łunę w pokoju. I to jest niesamowite. Hipnotyzujące takie wręcz. Telefon służbowy, ci najlepsi oferują iPhone'a, co jest oczywiste już. W sumie mogłam tego nie dodawać. No ale tak jest. Niektóre nawet oferują iPada. Można sobie dzwonić z paletki ping-pongowej. No różne rzeczy można robić. Poza tym, oczywiście wszyscy mają prywatną opiekę medyczną, która gówno ci daje, bo kolejki są jak w zwykłej przychodni, ale to nic. Masz kartę multisport, bo wiadomo, wszyscy są teraz fit i wege i po prostu bierz tę kartę i na basen, na siłownię, biegaj, lataj. Nieważne, że jesteś 10 godzin w pracy dzięki tym benefitom, żeby sobie na nie ciężko zapracować, ale masz tą kartę. To jak masz jakiś czas wolny, no możesz zapierdalać po tych wszystkich placówkach. W badmintona grać, w ping-ponga, w tenisa, pływać, skakać, latać. Wszystko możesz robić. Niewyczerpane możliwości są. Niewyczerpane. Ale to też nic. To są rzeczy materialne, które dostajesz, ale też jak jest super w biurze. Zawsze jest świetna atmosfera. Biuro jest zawsze nowoczesne, nowo wyposażone, fotele są miękkie, jest strefa relaksu, można sobie pograć na PlayStation, różne rzeczy mają. W poniedziałek dostajesz świeże owoce, zawsze super świeża kawa, w poniedziałek jabłko, w piątek kawa. No i żyjesz, żyjesz jak król po prostu. Wszystko jest w tych firmach. Ja to jak to czytam, to się zastanawiam, czy ja w ogóle powinnam żądać zapłaty za pracę, którą będę tam wykonywać. No przecież tam jest tak wspaniale, że to zaszczyt jest dla mnie, żeby tam przyjść i tam być w ogóle. Że jak mnie ktoś zaprosi tam, pozwoli mi tam być, no to ja już nie muszę w ogóle stamtąd wychodzić. A właśnie, a propos tego, że nie muszę stamtąd wychodzić. Bardzo dużo z tych firm też wypisuje, że oni mają na przykład prysznice w biurze.
No i niby to jest benefit, ale jak się tak chwilę nad tym zastanowisz, to nie wiesz, czy być może oni nie chcą cię tam uwięzić na zawsze. No ale nic, no to trzeba się zastanowić. No ale jak już tak podsumowując to, no to wiadomo. Później przychodzi ten moment, że już w końcu gdzieś cię zatrudnią, przychodzisz do tej firmy i są generalnie oczekiwania kontra rzeczywistość. Spada na nas jak kamień na kojota. Albo to było kowadło? Co ten struś na niego zrzucał? Kowadło chyba na niego zrzuca, albo kamień, różne rzeczy na niego zrzuca. No ale biedny ten kojot w każdym bądź razie, ty się czujesz tak jak ten kojot, jak już przychodzisz do tej pracy. No i sobie tak myślę, bo ponoć pracodawcy narzekają, że pracownicy oszukują w CV. No kłamią tam notorycznie. Na temat tego, jakie języki znają, jakie umiejętności mają. No przedstawiają się jako idealni pracownicy. Po prostu umieją zrobić wszystko, są w stanie wykonywać każdą pracę, w każdej będą zajebiści, wszystko będzie szło im jak z płatka. No po prostu rozniosą temat, nie? Takiego pracownika jak on to nigdzie nie znajdziecie. I w perspektywie tego, co powiedziałam przed chwilą, może jakby ci pracodawcy przestali kłamać w tych ofertach pracy w tak ordynarny po prostu sposób, to i pracownicy przestaliby kłamać w CV. Bo by nie musieli tak pajacować, żeby dostać robotę. Bo z tego to się powoli też robi jakiś absurd. I w tym momencie po mistrzowsku wchodzę na pełne i przerywam sama sobie, bo ileż można słuchać mojego jazgotu. Wystarczy. Jak to mówi moja matka, co za dużo, to i świnia nie zeżre. Bęk. Właśnie okazuję wam litość. Możecie zrobić sobie przerwę od wysłuchiwania moich narzekań i utyskiwań. Odsapnijcie sobie, zróbcie herbatkę, zróbcie siusiu, czy cokolwiek tam chcecie sobie zrobić. Nie musicie tu wracać, ale jeżeli macie ochotę, to zapraszam do części drugiej. A tam opowiem już o samym procesie aplikacyjnym, który jest równie fascynujący jak i oferty pracy. Także do usłyszenia, śmiałkowie.